Sara nie chciała jechać na to wezwanie. Dzień okazał się niezwykle trudny i obfitujący w wydarzenia, co samo w sobie spowodowało zmęczenie lekarki. Zmiana jeszcze się nie skończyła, w związku z czym zespół pogotowia ratunkowego musiał udać się pod wskazany przez dyspozytora adres. Według dyżurnej pielęgniarki chodziło o pięcioletnie dziecko, a Sara wiedziała, że dołoży wszelkich starań, aby mu pomóc. Przybywszy na miejsce, lekarka wzięła walizkę ze sprzętem i udała się do drzwi wejściowych. Naciskając przycisk dzwonka, cierpliwie czekała na właściciela domu. Jakie było zdziwienie lekarki, gdy drzwi otworzył jej własny mąż, obok którego stała kobieta około trzydziestki. Wstrząs wywołany tym spotkaniem był tak silny, że Sara przez chwilę nie wiedziała, co powiedzieć i zamarła w drzwiach. Proszę wejść, Richie leży na sofie w salonie, jako pierwsza powiedziała pani domu. Sara ze zrozumieniem skinęła głową i starając się nie patrzeć mężowi w oczy, ruszyła za kobietą. Tom powiedział, że ma dziś ważne negocjacje. Okłamał mnie, kłamał cały czas, pomyślała z udręką lekarka. Po zbadaniu małego pacjenta Sara doszła do wniosku, że przyczyną podwyższonej temperatury było przeziębienie, które wywołało stan zapalny w płucach. Przepiszę środek przeciwgorączkowy i antybiotyki. Proszę, by syn brał je zgodnie z receptą, a choroba na pewno ustąpi, powiedziała Sara, starając się zachować spokój. Rozumiała, że stojąca przed nią kobieta nie była niczemu winna i raczej nie wiedziała, że Tom ma żonę. Patrząc na małego Richiego, Sara poczuła zazdrość, że sama nie może mieć dzieci. Żegnając się z panią domu, lekarka pośpiesznie wyszła na zewnątrz, aby zaczerpnąć powietrza i uspokoić się. Sara wciąż nie mogła uwierzyć w to, co wydarzyło się przed chwilą. Zdrada męża była tak oczywista, że kobiecie wydawało się, że to tylko zły sen. Aby się obudzić, musi tylko otworzyć oczy i odpędzić resztki przykrych wizji. Zajmując miejsce obok kierowcy, Sara krótko skinęła głową, wydając mu tym samym komendę do ruszenia. Lekarka prawie nie pamiętała drogi powrotnej i była pogrążona w smutnych myślach. To moja wina. Tom od dawna chciał mieć dziecko, ale jestem bezpłodna i nie mogłam mu tego dać, więc założył sobie drugą rodzinę, pomyślała Sara. Znali się od ośmiu lat. Nigdy wcześniej kwestia zdrady nie przeszła jej nawet przez myśl. Choć to fakt, że w ciągu ostatnich kilku lat Tom zachowywał się dziwnie, mężczyzna często zostawał w pracy po godzinach i wracał do domu późno w nocy. Często jego ubrania pachniały kobiecymi perfumami, a na kołnierzyku koszuli widoczna była szminka. Jednocześnie Tomowi zawsze udawało się znaleźć logiczne wytłumaczenie na to, które Sara naiwnie przyjmowała do wiadomości. Z drugiej strony mężczyzna nigdy nie mówił o rozwodzie, co uśpiło czujność jego żony. Teraz zdrada wyszła na jaw i Sara wiedziała już wszystko. Wracając z pracy do domu, zastała Toma, który pakował swoje rzeczy do torby.
Jak się okazało nieco później, pięć lat był w związku z Megan Watson, matką tego chłopca. Richie był oczywiście synem Toma, co po raz kolejny potwierdziło przypuszczenia Sary, że jej mąż założył drugą rodzinę. Przepraszam, po prostu nie mogłem inaczej. Postaraj się mnie zrozumieć, powiedział mężczyzna na pożegnanie. Sara spojrzała mężowi w oczy i zdała sobie sprawę, że wszystko między nimi jest już skończone. Żegnaj, Tom. Bądź szczęśliwy, odpowiedziała Sara, z trudem powstrzymując łzy. W pewnym momencie kobieta nie chciała wyglądać na słabą, dlatego nie robiła mężowi awantur i głupich scen. Dopiero gdy drzwi zamknęły się za Tomem, zakryła twarz dłońmi i pozwoliła łzom popłynąć. Przede wszystkim Sara żałowała zmarnowanych lat życia. Próbując otrząsnąć się z szoku, kobieta wzięła kilka dni wolnego i spędziła je nie wychodząc z domu. Po tym czasie znalazła siłę, by wrócić do pracy i złożyć pozew o rozwód. W wolnym czasie Sara godzinami oglądała telewizję lub czytała książki, starając się nie myśleć o Tomie i wszystkim, co było z nim związane. Trudno powiedzieć, co stałoby się dalej z lekarką, gdyby pewnego pięknego dnia nie zapukał ktoś do jej drzwi. To chyba będzie Tom. Zdecydował się wrócić? Pomyślała Sara. Jakież było jej zdziwienie, gdy w progu zobaczyła wysokiego mężczyznę w policyjnym mundurze. Widząc nieme pytanie zamrożone w oczach Sary, nieznajomy pospieszył się, by się przedstawić. Larry Green, policja. Sara spojrzała na policjanta ze zdziwieniem i pokręciła głową. Nie, nie pamiętam, a powinnam? Zapraszam, zaparzyłam kawę akurat. Larry uśmiechnął się i wszedł do środka. Gdy Sara nalewała kawę do filiżanek, mężczyzna przypomniał jej o okolicznościach, w jakich się poznali. Wzywaliśmy pogotowie ratunkowe do nowonarodzonego chłopca, którego znaleziono w kartonie pod drzwiami sklepu, mówił Larry z nadzieją w głosie. Po jego słowach Sara zamyśliła się chwilę i niemal natychmiast przypomniała sobie sprawę sprzed miesiąca. Wtedy lekarka jako jedna z pierwszych znalazła się przy pudełku z dzieckiem, które zaniedbana matka porzuciła przy wejściu do marketu. Po zbadaniu dziecka Sara upewniła się, że nic mu nie grozi. Najwyraźniej dziecko zostało w porę znalezione przez funkcjonariuszy, którzy pokazali się w tej sytuacji z bardzo dobrej strony. Jednym z nich, który wezwał karetkę, był policjant Larry Green. Cała wtedy uwaga Sary skupiła się na dziecku i dlatego prawie nie pamiętała rys twarzy młodego mężczyzny. Dopiero teraz, siedząc w kuchni, mogła wreszcie lepiej przyjrzeć się Larry'emu. Był wysokim i przystojnym mężczyzną o poważnej twarzy i wyraźnie zaznaczonym podbródku. Wczesne siwe włosy na skroniach wyraźnie wskazywały, że Larry musiał pokonać wiele trudności na swojej życiowej drodze.
Sara domyślała się, że to mało prawdopodobne, by policjant przyszedł do niej od tak, dlatego cierpliwie czekała na moment, w którym przejdzie on bezpośrednio do tematu. W końcu, rozmawiając wystarczająco dużo na abstrakcyjne tematy, Larry poinformował lekarkę, że znalezionemu wtedy w pudełku chłopcu grozi sierociniec. Nie udało się odnaleźć rodziców dziecka, dlatego o losie małego Bobiego miał zdecydować ośrodek pomocy społecznej. Ta okoliczność bardzo przejęła Larry'ego, który był przeciwny pójściu chłopca do sierocińca. Sam tam dorosłem, więc wiem, o czym mówię. Bobiemu będzie bardzo trudno, wyjaśnił młody policjant. W odpowiedzi na to Sara ze współczuciem pokręciła głową, a potem zapytała: jak mogę pomóc? Jestem lekarką, nie znam się na adopcjach. Larry szybko wyjaśnił gospodyni domu istotę swojej prośby. Widzi pani, chętnie adoptowałbym Bobiego i tutaj pojawia się pewne ale. Chłopca mogą oddać tylko do pełnoprawnej rodziny, w której jest nie tylko ojciec, ale i matka. Jak się pani domyśla, sam nie spełniam tego kryterium, powiedział Larry. Sara skrzywiła się i zaczęła masować skronie, aby złagodzić atak bólu głowy. Historia Larry'ego wywołała burzę emocji w jej myślach, za czym stał niepokój o przyszłość małego sieroty. Na początku Sara nie od razu zrozumiała aluzję policjanta, który chciał w jakikolwiek sposób uratować Bobiego. Gdy Larry zasugerował zawarcie fikcyjnego małżeństwa, kobieta po raz kolejny była zaskoczona jego pomysłowością. Nie ma pani nic do stracenia. Bobby będzie miał rodzinę. Ja pokryję wszystkie wydatki związane z utrzymaniem. Pospieszył policjant i uspokoił Sarę. Słodki uśmiech pojawił się na ustach kobiety, gdy zrozumiała znaczenie tego, co powiedział Larry. Co z tego, że małżeństwo będzie fikcyjne? Przecież ratujemy chłopca. Cel uświęca środki, pomyślała. Kobieta nawet nie wątpiła, że zgodzi się na propozycję Larry'ego. Nie mam nic przeciwko ratowaniu Bobiemu, zwłaszcza że w pewnym stopniu już zaczęłam to robić, powiedziała Sara, zbierając się na odwagę. Twarz Larry'ego natychmiast się rozjaśniła, a w jego oczach zabłysły iskry radości. Żegnając się z Sarą, policjant zaczął przygotowywać wszystkie dokumenty. Larry wiedział, że aby zostać przybranym ojcem Bobiego, on i Sara muszą wykonać dużo pracy. Na początek policjant i lekarka stworzyli iluzję rodziny i silnego związku. Potem nowożeńcy dostarczyli pakiet dokumentów, aby stać się rodzicami zastępczymi Bobiego. W tym samym czasie Sarę i Larry'ego połączyła prawdziwa przyjaźń. Bawiąc się z małym Bobim w parku, młodzi rodzice po raz pierwszy od kilku lat poczuli się szczęśliwi.
W przeszłości Larry, podobnie jak Sara, był żonaty, co zakończyło się niezwykle bolesnym rozwodem. Młody policjant chciał zostać ojcem, ale jego żona miała w tej sprawie inne zdanie. Dziewczyna marzyła o pięknym życiu, a narodziny dziecka bynajmniej nie były częścią jej planów. Teraz, kiedy Sara i mały Bobby pojawili się w życiu Larry'ego, zdał sobie sprawę, że znalazł to, o czym tak długo marzył. Udawani nowożeńcy podświadomie zaczęli odczuwać do siebie sympatię i pociąg, który miejscami graniczył z prawdziwą miłością. Cieszył się z tego przede wszystkim mały Bobby, który stał się obiektem troski i uwagi swoich rodziców zastępczych. Około dwóch miesięcy po adopcji dziecka Larry i Sara zaczęli żyć niczym prawdziwe małżeństwo. Nie było w nim nic już z fikcji. Patrząc na dorastającego syna, Larry i Sara byli pewni, że będą chcieli zapewnić mu wszystko, a może nawet postarają się o brata lub siostrę. Jak to się rozwinie, już czas pokaże, ale nie ma wątpliwości, że ci młodzi rodzice dotrzymają swojego słowa.